Witam wszystkich poszukiwaczy odkrywców i szperaczy w cotygodniowym czytaniu tarota. Dziś tydzień, 14-20 grudnia. Ostrzeżenia. Na co powinniśmy zwrócić uwagę? Uważajcie, w jakie projekty się teraz angażujecie, bo te nowe, co dopiero wyszukaliście, albo co was zachęciło, zanęciło, gdzieś tam, gdzie właśnie jeszcze was nie było, może być takim nowym, ale nie do końca rozpoznanym. Z wierzchu wygląda fajnie, jest nawet obiecujące, ale wy po prostu nie macie oglądu całej sprawy tak do szczegółu. I fajnie by było, żeby właśnie ten szczegół poznać, przeczytać te drobne, malutkie zdania na końcu umowy, albo po prostu zasięgnąć języka na dany temat. Jeżeli chcecie rozpocząć jakiś nowy projekt albo wyjechać gdzieś tam daleko i uważacie, że właśnie tam będziecie mogli rozpostrzeć skrzydła i po prostu na nowo zacząć, to jest taka szansa, ale musicie do wszystkiego podejść niezwykle racjonalnie i niezwykle rzeczowo. Szczególnie ważne tutaj jest poznanie wszystkich możliwości, gdzie coś może się nie udać, wszystkich ograniczeń, ale też niebezpieczeństw, bo w momencie, kiedy będziecie już mieli je jakby rozpoznane, będziecie mieć remedium na daną sytuację gdzieś tam schowane głęboko w głowie, albo po prostu będziecie teoretycznie chociaż przygotowani na wszelką ewentualność, będzie Wam łatwo, nie powiem, że przyjemnie, ale szybko daną sytuację zdiagnozować i postąpić tak, jak trzeba. Wtedy Was to nie zaskoczy. Natomiast jeżeli nie będziecie podchodzić rzeczowo do swoich nowych projektów, może być, że w trakcie już działań ogarnie Was lęk, bo coś może Was po prostu przerosnąć, że zobaczycie z innej jakby już w praniu, że zaczną wyłazić rzeczy, których w ogóle wcześniej nie braliście pod uwagę. I te nowe rzeczy, te nowe niespodzianki, ale wcale nieprzyjemne, mogą spowodować, że będziecie chcieli z tym skończyć. A wystarczyło się po prostu przygotować teoretycznie do tej wyprawy, do tego działania, do tego nowego dzieła, czy po prostu do nowego projektu w waszym życiu. To może być kurs, to może być wyjazd, to może być zakup. Wszystko jedno, czego będziecie chcieli się podjąć. Ważne jest to, aby chociaż chwilę poświęcić wcześniej na to, żeby zapoznać się z tematem po prostu i wziąć pod uwagę, że coś może się nie udać, coś może nie wyjść, albo coś może was po drodze spotkać, co nie będzie łatwe, miłe i przyjemne. I generalnie życzę Wam miłego tygodnia, bo wiem, że znowu sobie poradzicie. Powodzenia!